No dobra, kończymy, kończymy temat. Zostało jeszcze pospawać jeden taki moduł, ale on to już jest kwestia, to jest formalność, dziesięć minut i po robocie. Dlaczego? Dlatego, że wszystko mam przygotowane. Pisaliście, że trzy dni składam jedną ramkę, jeden moduł. No tak mogło to wyglądać, ponieważ podczas przygotowywania, spawania tego jednego modułu był przygotowywany ma- materiał na całą resztę, czyli zawiercane otwory, przewidziany wspólny montaż, no i pod nitonakrętki, tutaj będą panele aluminiowe. Tak to wygląda. Tutaj mamy otwory pod drzewo. Oczywiście od dołu mamy zawiercone pod, no nie tylko właśnie panele pod nitonakrętki, ale również zaślepki pod, pod, no, pod otwory od, od montażu poręczy. Tutaj mamy montaż do podłoża, również będzie zaślepka. No i wszędzie same otwory. Jak widzicie, tych otworów już naprawdę nie chce mi się liczyć, ale jest ich naprawdę całe mnóstwo. No, także tak to wygląda. Tutaj mam materiał już przygotowany na kolejny moduł, ostatni. Dlatego mówię, że jutro lecimy z tym na ocynk. Wszystko powiercone, wszystko przygotowane. Dlatego, jak widzicie, to wszystko tu sobie leży przygotowane. Samo przygotowanie to około trzy dni. No, może cztery. Nie liczę czasu. Czy to jest ważne, ile zejdzie? Zejdzie tyle, ile musi. Dlatego, dlatego ja się tym akurat nie przejmuję, no ale są osoby, które bardzo dbają o czas mojej pracy. Bardzo Wam dziękuję. W każdym razie, jak to mówią, szczęśliwi czasu nie mierzą. Pozdro!